Dzień dobry, jak pewnie wiecie, są dwie szkoły. Jedna mówi o tym, żeby w sadzie co robić z chwastami? Ścinać kosiarką, a inna, że po prostu robić to, co my. My właśnie tę drugą metodę praktykujemy, czyli po prostu przejeżdżamy kultywatorem i w taki oto ekologiczny, bo nie pryskamy, i w miarę tani, chociaż ceny paliwa nie są, nie należą do niskich, pozbywamy się chwastów, ponieważ jak zapewne wiecie, na ostatni miesiąc tych deszczy było naprawdę mnóstwo. Gdybyśmy tego nie robili, to by nam tutaj wszystko pozarastało. I to jest w ogóle nasza metoda, od wielu lat ją stosujemy, że kilka razy do roku po prostu właśnie przejeżdżamy tutaj. Jest wszystko skotłowane. Dwa razy to jest tak wyrobione, więc i tak właśnie dzięki temu możemy utrzymywać tutaj w miarę porządek i nie ma chwastów, ponieważ naprawdę tak jak w wiśniach, jak teraz wiśnie już właściwie są oberwane, są tam takie chwasty na metr po prostu. A więc nie chcemy, żeby tak tutaj było, bo jeszcze tutaj akurat tutaj w tej części, w której teraz Was wprowadzam, to już właściwie są oberwane, ale po prostu chciałam tylko powiedzieć, mieć temat na kolejny filmik, że właśnie w taki oto sposób pozbywamy się chwastów, ponieważ były takie pytania, co zrobić z chwastami, czy pryskać, czy ścinać. No nie, ani jedno, ani drugie, po prostu trzeba je skotłować. I to by było na tyle. Do widzenia.